Polskie PKB od okresu sprzed pandemii do dzisiaj o 13,1% wyższe, a wszystkie inne w Europie, Państwo widzą, jak to wygląda. Cała strefa euro 3,9, a u nas 13,1. Kraje, które przyjęły euro w naszym regionie, dramatycznie słabo na naszym tle. Niemcy właściwie bez zmian. PKB niemieckie jest takie jak przed pandemią. Nasze 13,1% wyższe. To jest skala tego cudu gospodarczego, tego polskiego cudu gospodarczego, o którym cały czas świat mówi, no może poza Polską. Narodowy Bank Polski w imieniu wszystkich Polaków zgromadził już ponad 400 ton złota w swoich rezerwach. Przekroczyliśmy 400 ton, dokładnie teraz to już mamy 420 ton. Wchodzimy, już weszliśmy do ekskluzywnego klubu największych posiadaczy rezerw złotych na świecie. Dzięki świetnemu zespołowi dealerskiemu, który posiadamy, udało nam się to bardzo korzystnie przeprowadzić. Ceny jak przy początku zakupu, w trakcie i dzisiaj tak się kształtowały, że na samym tym zakupie jakby Narodowy Bank Polski zarobił czy zaoszczędził kilkadziesiąt miliardów złotych. Posiadamy bardzo poważne zasoby. No, przekroczyliśmy symbolicznie zasoby Wielkiej Brytanii, która zawsze była jakimś takim punktem odniesienia. Kontynuujemy te zakupy, będziemy kontynuować. Zgodnie z decyzją zarządu, uchwałą zarządu sprzed jakiegoś czasu. Dążymy do tego, żeby 20% naszych rezerw walutowych było w złocie. Wtedy znajdziemy się już w takim ścisłym, ekskluzywnym klubie tych najlepszych gospodarek świata. Przy czym proszę pamiętać, te najlepsze gospodarki świata najczęściej nie są gospodarkami frontowymi z obszarami wojen. Tak tylko na marginesie to przypominam. Złoto w naszych rezerwach odgrywa nie tylko rolę stabilizującą jak rezerwy w ogóle, ekonomicznie naszej wiarygodności nie tylko zwiększa i finansowej, ale w ogóle stanowi taką rezerwę państwową bardzo ważną. Skądinąd mamy już około 200 miliardów dolarów rezerwy walutowej.